Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny materiał, produkt od firmy Autograph Detailing. Jest to Sapphire, czyli Ceramic Spray Coat. No taki quick detailer na sterydach o bardzo pięknym, moim ulubionym niebieskim kolorze. No i ja, moi drodzy, zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Szanowni Państwo, Autograph Detailing. Tutaj produkty ładnie opakowane. W dotyku to wszystko tak jest takie aksamitne. Fajnie, fajnie to wygląda, mi się to bardzo podoba. Ja jestem wzrokowcem, za każdym razem to powtarzam i ja takie coś kupuję. Jeżeli chodzi o produkt, świetny zapach. Tutaj zapach bardzo zbliżony jest do tego płynu do mycia szyb, który wcześniej dla Was recenzowałem. I ten zapach do mnie trafia. Nie jest nachalny, taki delikatnie słodkawy, bardzo mi pasuje. Produkt gęsty. I tutaj ważną informacją dla Was jest to, aby nie dawać go zbyt dużo na fibrę, ponieważ będzie on Wam się delikatnie mazał, będziecie musieli tą fibrę przekładać z prawej na lewą, żeby go dopracować. Czyli im mniej, tym lepiej. Oczywiście, jak już popracujecie na dwóch, trzech elementach i ta fibra będzie to, trosze, troszeczkę taka nasączona tym produktem, wtedy już tak naprawdę nie musicie na trzy kolejne elementy pryskać tego produktu, ponieważ fibra sama w sobie pozwoli Wam popracować nim i pra- z prawej na lewą przekładamy, żeby sobie to szybciej dopracować. Produkt delikatnie, wolniej odparuje. Nie jest to yy, powiedzmy sprinter, jeżeli chodzi o czas odparowywania, ale daje się wypracować, nie zostawia smug, zostawia delikatną śliskość, chociaż tutaj, tu akurat w tym miejscu gdzieś to było. Zostawia taką delikatną śliskość. Oczywiście też wszystko zależy od kondycji Waszego lakieru, bo jak macie lakier delikatnie chropowaty, no to wiadomo, że tego typu produkty po prostu go nie wygładzą, bo nie ma takiej możliwości. One mogą tylko delikatnie uzupełnić tam swoją tą warstwą, bardzo delikatnie powłokę lakierniczą, ale nie jest to na tyle uzupełnione, aby ten lakier był pod ręką aksamitny. Także moi drodzy, praca, wytrzymałość tutaj ja sobie na kryjówce sprawdzałem i po czterech, po prawie czterech i pół tygodnia ten produkt w okresie zimowym już delikatnie gdzieś tam przymierał na klapie, ale było widać, że te hydro gdzieś się tam ratuje. No nie jest to oczywiście produkt, który ma być long lasting, czyli ma mieć tą Wysoką wytrzymałość, ale jest to Quick Detailer z dodatkiem kwarcu, który ma spowodować, że Wasz samochód będzie wyglądał lepiej po myciu. Możecie go aplikować na sucho, na mokro. Pozwoli Wam on usunąć też kurz, ślady po paluszkach, jeżeli chcecie sobie samochód na szybko odświeżyć. I po myciu dla mnie taki produkt, już nie mówię, że akurat ten, ale kłódek, czy to jakiś sealant, po myciu jest to obowiązkowa pozycja, która pozwoli Wam otrzymać efekt końcowy zadowalający, ponieważ usuniecie wszelkie waterspoty, ewentualną wodę, która gdzieś tam się pojawi na lakierze. Dodatkowo nabłyszczycie lakier, no i też go zabezpieczycie, czyli pozwolicie Waszym oczom dłużej cieszyć się czystym samochodem. No i moi drodzy, tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.